W Polsce, za granicą, nie mamy tutaj żadnych ograniczeń. Fundacja rodzinna jako bank z jednej strony może być miejscem, z którego beneficjent pożyczy pieniądze. No cóż, bankier wysłucha tego pomysłu, być może nawet stwierdzi, że jest on interesujący, po czym często wróci z informacją, że to cóż, bardzo jest bankowi przykro, ale ma ograniczenia finansowe związane z inwestowaniem w startupy. Zapraszam do udziału w wideokomentarzu do ustawy o Fundacji Rodzinnej. Powiemy o wszystkich najistotniejszych szczegółach związanych z nową instytucją w prawie polskim. Witam Państwa w naszym wideokomentarzu do Fundacji Rodzinnej. Przyszedł czas, aby rozważyć funkcję Fundacji Rodzinnej jako banku. Co mam na myśli, mówiąc, że Fundacja Rodzinna może pełnić funkcję banku rodzinnego? Jeżeli naszym pragnieniem, naszym marzeniem jest to, żeby wypracować, żeby wykształcić w kolejnych pokoleniach tak zwany gen przedsiębiorczości, zachęcam bardzo mocno do spojrzenia na Fundację Rodzinną jako atrakcyjny instrument prawny, ale także i społeczny, rodzinny do tego, aby taki gen przedsiębiorczości w kolejnych pokoleniach mógł być kształtowany. Jak może działać Fundacja Rodzinna jako nasz bank? Może to być miejsce, z którego beneficjenci będą korzystali z zasobów finansowych przy tworzeniu swoich biznesów. Te biznesy mogą mieć różnorodny charakter. Mogą być to tradycyjnie rozumiane firmy, na przykład firmy produkcyjne. Mogą być to biznesy, które oparte są o wartość niematerialną, prawną, o to, co jest taką wartością intelektualną, która zdecydowanie im bardziej rozwija się technologia, tym bardziej zyskuje na znaczeniu. To mogą być biznesy, które są oparte o najnowsze rozwiązania. Również takie, które często pokolenie nestorów, a więc tych najczęściej fundatorów, jeszcze nawet być może nie ma wyobraźni, że w przyszłości takie biznesy będą funkcjonowały.
Mogą być to również inwestycje w biznesy nieruchomościowe. W Polsce, za granicą nie mamy tutaj żadnych ograniczeń. Fundacja rodzinna jako bank z jednej strony może być miejscem, z którego beneficjent pożyczy pieniądze na rozwinięcie któregoś z biznesów, którego przykłady przytoczyłam. Fundacja rodzinna udzieli takiej pożyczki na warunkach rynkowych, mogą być to warunki preferencyjne, bo ustawodawca przewidział, że fundacja rodzinna może pełnić taką funkcję. Często ciekawym rozwiązaniem, który rozważają nasi klienci, jest zaangażowanie fundacji rodzinnej jako udziałowca w nowo tworzonych biznesach. Udziałowca mniejszościowego, większościowego, wszystko w zależności od tego, jaki jest koncept na nowo tworzony biznes i jakie ma być zaangażowanie fundacji. Jaka jest przewaga takiego rozwiązania nad klasycznym, w którym po prostu młody człowiek idzie do banku, przedstawia swój biznesplan i mówi: taki mam pomysł na swoją przedsiębiorczość, na swoją pierwszą firmę. No cóż, bankier wysłucha tego pomysłu, być może nawet stwierdzi, że jest on interesujący, po czym często wróci z informacją, że no cóż, bardzo jest bankowi przykro, ale ma ograniczenia finansowe związane z inwestowaniem w startupy. Tego argumentu beneficjent nie usłyszy w momencie, kiedy pójdzie z ciekawym biznesplanem do zarządu fundacji. Jakie to mogą być biznesy, na jakich warunkach fundacja może wchodzić w startupy, w dużej mierze będzie decydował sam fundator. Warunki można określić w statucie, te warunki mogą wynikać z innych dokumentów fundacyjnych. Fundator może również podjąć decyzję, że tę kompetencję przenosi bezpośrednio na zarząd fundacji. W pewnych sytuacjach argumentujemy również uzasadnienie do zaciągania dodatkowych opinii, na przykład poprzez komitet inwestycyjny. Ale tak jak Państwo widzicie, wszystkie te rozwiązania już takie organizacyjne, prawne, finansowe, one wprost wynikają z pomysłu, z koncepcji i z założeń najczęściej fundatora.
Fundacja rodzinna jako bank jest bardzo atrakcyjnym i alternatywnym rozwiązaniem w stosunku do znanych powszechnie instrumentów, jakim są kredyty, ale również do rozwiązań bardziej zaawansowanych, jakim jest na przykład angażowanie się funduszy private equity w nowo tworzone biznesy.